Witamy Państwa na naszym kanale poświęconym operacjom plastycznym wykonywanym przez profesora Pawła Szychta w Gdańsku. Już dziś będziemy mieć przyjemność przeprowadzić wyjątkową rozmowę z pacjentką, która poddała się operacji plastycznej piersi i specjalnie dla nas przyjechała, aby podzielić się swoimi doświadczeniami. Zapraszamy Państwa do obejrzenia tej wyjątkowej rozmowy. Jest Pani mamą, partnerką oraz niezwykle przedsiębiorczą i pełną pozytywnej energii kobietą. Swoją codzienną pracą w branży modowej realizuje Pani nie tylko swoje pasje, ale również inspiruje innych do wyrażania siebie poprzez ubiór. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat pewnej wyjątkowej sytuacji, która miała istotny wpływ na pani życie. O operacji plastycznej piersi. Czy mogła Pani opowiedzieć nam o swojej motywacji do podjęcia decyzji o operacji plastycznej oraz jak wpłynęła ona na Życie osobiste oraz zawodowe. Motywacją było to, że stanęłam przed lustrem, przed operacją, zanim zaplanowałam ją, zobaczyłam swoje naturalne piersi i mówię, czas najwyższy to zmienić, bo to nie jest to. Źle się czuję po prostu w swoich dronach, których, że tak powiem, nie było. Mhm. A dzięki temu, że znalazłam doktora Szychtę, mogłam spełnić swoje marzenie, które jest najlepszą decyzję w moim życiu. No właśnie, dlaczego doktor Paweł Szychta? Skąd ta decyzja? Decyzja padła przez polecenie koleżanek. Zobaczyłam, jak koleżanki mhm. mają ładnie zrobione, ładnie naturalne, mhm. e, piękne i mówię, idę tam. A jak się dzisiaj Pani czuje? Bo to jest chyba najbardziej istotna kwestia. Czuję się bardzo dobrze, czuję mhm. się świetnie, czuję się kobieco, e, pewniejsza siebie. No, nic więcej tu nie będę mówić, bo jest Super. Czy operacja wpłynęła na Pani komfort i pewność siebie podczas wykonywania obowiązków zawodowych? W obowiązkach zawodowych nie było żadnych zmian, mhm. ale pewność siebie tak, jak najbardziej jest większa, lepsza i super się czuję. A czy operacja miała wpływ na Pani styl życia poza pracą? Nie miała wpływu. Wróciłam do treningów regularnych, tak jak yy, trenowałam przed operacją po dwóch mhm. miesiącach. Wiadomo, pomału, tak jak lekarz kazał, ale jest wszystko dobrze, nie, nic się nie zmieniło. Wykonuje Pani jakieś treningi? Nie, że sama, ale z partnerem, ale regularne, mhm. że tak jak wcześniej, po prostu zdrowy tryb życia prowadzimy. A po operacji, podczas rekonwalescencji, czy miała jakąś Pani pomoc ze strony partnera czy rodziny? Tak, pomoc była mhm. bardzo Czułaś duża, pani czułam się jak księżniczka, tak jak doktor mówił, że trzeba leżeć i czuć się księżniczką. Mhm. Tak, pomagali, wspierali, wszystko było super. A synek, czy zobaczył zmianę po operacji? Synek nie, tylko tyle, że mama ma opatrunki i coś tutaj jest większego, tylko tyle. Mhm. Co mogę Pani powiedzieć, jakich rad udzielić pacjentkom, które również rozważają podobny zabieg, czy są w podobnej sytuacji? żeby się nie zastanawiały, żeby jeżeli chcą poprawić dla siebie swój wygląd, bo okay. się źle czują, to jak najbardziej, żeby się nie zastanawiały, żeby spełniały swoje marzenia i żeby to zrobiły.